Mieli oszczędzać na tym komisariacie, a tak... Na ostro. Dobra. Zaraz, moment. Trzeba wyglądać w pracy. Zaraz! Proszę. Proszę!
Dzień dobry, panie...
Aspirancie.
Panie aspirancie.
No.
Nazywam się Bułka i...
O, a, a zna pan dowcip o bułce?
O Bułce nie, a jaki?
Uwaga. Jak to było? Aha, aha. Jaką bułkę najłatwiej schować na plaży?
Nie wiem.
Wrocławską. A nie, tartą!
Tartą!
Ta, tartą!
A, tartą! A ten, a, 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 a widział pan kiedyś samochód z drzewa?
Nie, no jak?
To niech sobie pan wejdzie na drzewo i spojrzy na parking. <laughs> Albo to, jak babę w samolocie zassało.
A znam, znam! Dobre, dobre, dobre.
Wszystkie dobre, wszystkie dobre, tylko żeby nie spalić.
Wszystkie dobre. To, to... Po coś pan tu przylazł?
Właśnie, bo tak jak wspomniałem, nazywam się Bułka i przyszedłem tutaj, bo szukam żony.
To ciężko będzie, ponieważ tutaj pracują sami faceci, wie pan?
A nie, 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 nie w takim sensie. Ja już mam żonę, tylko ona nagle y, znikła.
Jak, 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 jak to... to, to...
Nie, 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 nie aż tak. Bardziej w sensie, że chyba zaginęła. O, zaginęła.
A, aha! O, to już mnie pan w spokoju, choć trochę. Ale trzeba się pilnować, bo tu były przypadki na osiedlu. Wie pan.
Tak? E nie, to aż, aż tyle to chyba U F O nie dźwignie chyba.
Nie?
Nie, raczej... Bardziej czuję, że zaginęła.
No to dobrze, pan opowiada, jak to było, ja to wszystko zaraz, prawda, poskładam.
No ale to nie za bardzo jest o czym opowiadać. No było normalnie jakby obudziłem się, tak?
Mhm, mhm.
Patrzę, a jej nie ma.
Która to była godzina?
Dziesiąta.
Dziesiąta zero zero. I pan momentalnie spostrzega, że małżonki nie ma.
Czy nie dokładnie, bo kiedy momentalnie spostrzegłem, że małżonki nie ma, to już było po dwunastej.
Jak to?
No bo akurat tej nocy spałem twarzą do dywanu i ja się nie chciałem od razu po przebudzeniu za bardzo rozglądać, bo myślę, nos podrapie albo coś.
No, no, no. Czyli y, kiedy po raz ostatni widział pan swoją małżonkę?
Ja wiem, jakieś cztery pięć dni temu.
Dopiero teraz pan przychodzi?
Bo pomyślałem, że jeszcze poleżę, dotrzeźwieję i jakoś tak zeszło.
No w sumie metoda dobra. No, no coś za coś.
No tylko czasochłonno.
Dobrze. W takim razie mm, sporządzimy protokół zaginięcia.
Doskonały pomysł.
Tak.
Tylko wie pan, trochę zależy mi na czasie jednak, bo no się prania nazbierało w domu.
Mhm, mhm. O!
W zlewie to tyle garów, że nie ma gdzie nogi umyć normalnie.
No to dobrze, proszę bardzo. Pomagajmy człowiekowi, proszę bardzo. E, imię? Ma małżonki, proszę.
Małżonki, tak? Teresa.
T.
Teresa.
R. E, S. E, nazwisko?
Bułka.
Aha, no tak! <laughs> A, a, znam.
A, znam, znam.
Sa.
Bułka.
Bułka.
Mhm.
Sa bułka. Z domu?
Nie, z bloku. Sienkiewicza dwanaście.
Nie, nie. Nie, nie. To pytanie zadaję po to, by bardziej uzyskać odpowiedź w stylu nazwisko panieńskie, pańskiej małżonki. Takie...
A, tak pan kombinuje. Aha.
Znaczy tak w kwitach to.
To się nie, nie zorientowałem. To, przepraszam. To może jeszcze raz.
No. A, dobra. E, imię Teresa. Bułka. Z domu?
Siwek?
No ja nie wiem.
Albo szarak.
No to nie, nie pamięta pan nazwiska.
Nie no, pamiętam, tylko się zdenerwowałem i mi wypadło.
Nie, spoko. No, nerwy może wypaść. To jest...
Szczurowska.
Szczu.
Szczurowska.
A to też ładne, dobra.
Ha, Szczurowska.
Szczurowska.
Wróć! Myszak! Przepraszam. Wiedziałem, że coś z ryjem. Myszak.
Ivana,
Teraz sto procent.
bo ja w tej chwili tu lasy rąbię.
Nie, nie, sto procent Myszak. Myszak. Przypomniałem sobie, bo jej ojciec się nazywa Myszak. No to...
Ciekawe skąd.
No na zakładzie ma napis, tapicer Myszak. No to...
To oficer myszy.
Tak przewrotnie trochę.
No, no, dobra, czyli yy, Teresa Bułka z domu Mysza.
Tak. Teresa Bułka z domu Myszak.
No, no.
O!
<laughs> Mamy to.
Yeah! Ha,
<laughs> Tak jest. Data urodzenia.
Czy na pewno, na pewno to będzie albo maj, albo czerwiec, bo zawsze wtedy grilla robimy.
A to są niezłe jaja. Już to, nie pamięta pan daty urodzenia własnej małżonki?
A pan swoje pamięta?
<laughs> Ja tu zadaję pytania.
Chociaż rok.
tysiąc dziewięćset...
tysiąc dziewięćset, pięćset, osiemset, panie.
Ale o co panu chodzi? No tysiąc dziewięćset już pan może wpisać, tak? tysiąc dziewięćset i już coś jest. I już jest jakiś trop.
Nie, w sumie tak.
No.
No dobra. tysiąc dziewięćset
No to raczej powinno być dobrze. Eee...
i... I...
I ciaśniej tej pętli nie zacisnę.
To kto może wiedzieć?
A ja wiem.
No ja nie wiem.
Wiem. Teściowa będzie wiedzieć.
Przestań pan. Wszystko wiedzące teściowe od razu.
Ha! No przecież musiała przy tym być.
To, nie, no tak.
Ha, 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 ha.
No, no tak.
A zaraz, tylko jak ja ją zapytam o datę urodzenia Teresy.
Od razu, nie ma co tyle ryzykować. Nie. O PESEL niech pan ją zapyta.
PESEL, ale pan ma łeb.
A ja.
Ha, ha, dobra. Dobra.
Zna pan numer do teściowej?
No skąd? A na pewno mam w nieodebranych. O, jest.
Żeby odebrała.
Spokojnie, ona jak nie ćwiartuje zwłok, to odbiera.
Słucham?
Słucham? Halo? O, halo? Mm-mm. Dzień dobry, matko.
Matko Teresy.
Matko Teresy. Dzwonię, bo... Dzwo, dzwonię, bo chcę... Tak. Tak, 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 tak. No nie, no tak. Ja pamiętam, mama mówiła, za kogo ty wychodzisz. No tak, ale tak. Tak, ale to, ale to jest, ale to jest wszystko, wszystko, to ja, ja to biorę na siebie, to jest wszystko moja wina, moja wina, mo... <clears throat> Tylko właśnie dzwonię, bo y, potrzebuję PESEL Tereski. Co po co? Niespodzianka. Jaka? Sraka! Ja, jak powiem jaka, to już nie będzie niespodzianka. Zmywarkę chcę jej kupić na raty. A, myślę, stoi bidaczyna, te gary zmywa, potem ręce rozmoczone, nie ma jak skarpet cerować, no. Tak, tak. No bo... Tylko właśnie ten PESEL potrzebny, bo tu pan sprzedawca zmywarek czeka. Może, można, można, tak. siedemset dwadzieścia, sto pięć, dwieście trzydzieści cztery
pięćset sto pięć, trzydzieści cztery,
i co? trzydzieści jeden.
trzydzieści.
A trzydzieści jeden to nie jest czasem. Mamy rocznik?
Nie, nie, nie.
Ha, ha, ha! Tut!
No to ryzykowne było.
Ryzykowne, ale warto.
No warto, peselek jest.
<laughs> No.
A jak to mówią, jest PESEL, to i człowieka do pary się znajdzie.
Super. A długo to potrwa?
To nie, to my na bęben wrzucimy szybko właśnie.
Super.
Tylko e, szybciej by było, jak mógłbym skorzystać z e, telefonu.
Tele...
Tak.
Tak, tak, tylko tu przycisków nie ma, to nie wiem, czy pan da radę.
Po liniach pójdę. Także. Ale okej, dobra, my to szyframi załatwimy szybko. Patrz pan, jak to się robi.
Mhm.
dziewięć jeden osiem zero zero do dziewięćdziesiąt jedenaście.
O, jak w Kodżaku.
Te, co kto? No kuśka z ochoty. Kuśka z... No, cześć Wacek. <laughs> Cześć Wacek. A, czekaj Wacek, mam dla ciebie kawał. <laughs> Dwie zagadki mam, słuchaj. Widziałeś kiedyś samochód z drewna? Se wejdź na drzewo, patrz na parking. <laughs> Dobre, co? A po co idziesz na parking?
No.
Wracaj! Dobra, druga łatwiejsza. PESEL ci podam. Yy, siedemset dwadzieścia, sto pięć, dwieście trzydzieści cztery i trzydzieści jeden. No, no to tam tradycyjnie, zobacz, standardowo, szpitale, kostnice, posprawdzaj. No jak nie będzie, to szukaj dalej, no, no to szukaj, dobra, to szukaj. Szukaj! Szukaj, niuchaj, niuchaj, szukaj!
Bierz! <laughs> Się do roboty.
Czy do roboty bierz? No dobra, to jesteśmy na halo. Yy, dzwoń pod ten numer. Dobra, cześć. <laughs>
Czyli co?
Czyli wnioskuję po peselku, że małżonka ze stycznia.
Czyli ten grill mnie zmylił.
No. Tak to trzeba uważać.
Oj, trzeba, tak.
Dobra, Wacek tam bębnuje, magli szuka. My sporządzimy szybciutko rysopis.
A to konieczne?
No tak, żeby wiedzieli, kogo szukać, prawda?
Jasna sprawa. No trudno, miejmy to za sobą, tak.
Dobra, zaczniemy od góry. Eee, wzrost.
W metrach?
<laughs> Nie, wie pan, wystarczy e, niski, średni, wysoki.
Wysoki.
To, na pewno.
Na pewno.
Żebym tu zaraz znowu nie ten.
Nie, nie, wysoki, tak. No.
Wysoki.
Jak ktoś bez taboreta firanki wiesza, no to...
Kawał kubity.
Oj tak, oj tak, tak.
<laughs> Ło.
Uh, ha. Ostatnio sobie, ostatnio sobie wargę o karnisz rozcięła, ale to... No może pan nie pisać nawet. Wysoki.
Czyli, ale wysoki.
Na pewno, wysoki.
Wysoki. E, znaki szczególne.
Brak.
O, szybko idzie, dobra. Brak.
Brak brwi.
Tak od urodzenia?
Nie, od odpalania papierosa od kuchenki.
Oj, to nieprzyjemna sprawa.
Ale śmiechu było.
Ta.
Tak. Potem, potem jeszcze raz musiała powtórzyć, bo sąsiad za pierwszym razem nie widział.
No, no, no ale no, podobało się?
Sąsiadowi?
No.
Dwa razy bisowała.
O!
Tak. Tak.
Piszemy, brak, brak brwi.
Brak brwi. Tak. Tak.
Dobra, dobra. Twarz. Twarz.
A twarz.
Twarz.
Znaczy powiem tak, no na dwoje babka wróżyła, nie? No bo to jest tak, że jak ona jest wypoczęta, jak się tam wyśpi, lekko podmaluje, to nie powiem. Nawet może się podobać, nie?
Ta.
No ale to musi być wypoczęta, bo jak jest niewypoczęta, to, to już jest zupełnie nie ta twarz.
No ta. No ta. Nie ta twarz.
No.
Nie.
Ostatnio jej nawet pies nie poznał.
O.
No.
Mm. To nie ta...
Mm.
Nie, yy, twarz. Kwadratowa, owalna, pociągła.
Pociągła.
Ale mocno pociągła, delikatnie pociągła.
Nie, no to tak. Raczej delikatnie pociągła.
Delikatnie pociągła.
Pociągła.
Kolor oczu.
Czerwone.
Czerwone?
Nie wiem, nie znam się, na każdym zdjęciu ma czerwone, no to chyba ma czerwone. Już aparat nie kłamie, tak?
No nie, no skąd? Czerwone. Włosy?
O, i z włosami to są jaja, bo ona ma tak.
No ta.
Ona ma tak. Przy samej głowie, przy samej głowie to ma bl- blond, nie?
A.
Ale już dalej od głowy to się zaczynają takie kruczo-czarne. Albo moment, albo odwrotnie, bo ona czasem skubana w nogach śpi. Moment, moment.
Halo!
Halo?
Ha? Dobra, inaczej. Wło- włosy. Długie czy krótkie?
Yy, długo, krótkie.
Nie, no długie, krótkie.
Co nie, takie ma. Stąd do tyłu ma długie. Ale już jakby stąd do przodu, to ma krótkie.
Bardzo krótkie?
No to samo co z brwiami.
Aha! Aha, no, no tak, no. Robi się śnie, śmierdząca sprawa.
No się przewietrzy.
Nie. Wykształcenie.
A jakie są?
Podstawowe, zawodowe, średnie i w, w, wy, wyż, wyższe. Żyszy. Błąd to jest. Szyszy, szyszy, wyższe, wyższe, szyszy.
Czy ona na pewno coś studiowała, bo, bo był, ta, był taki moment, że jej ciągle w domu nie było. To coś opowiadała nawet, że coś tam studiuje, coś, yy, że coś z oczami, coś tam.
A, no to to, y, okulistykę.
Nie, nie, krótsze jakieś.
Okulistykę.
Mm. Zaocznie. Zaocznie.
A, a co zaocznie?
Studiowała.
Ale co?
Ale co, co?
Wpiszę średnie.
No i z bani. No tak.
No, no, no. No, to... Ubrana jak była.
O masz. Kiedy?
No, kiedy pan ostatni raz ją widział?
A kto by to pamiętał?
Proszę pana, ja muszę coś wpisać tutaj, no.
No ale jak to zapamiętać, jak człowiek nawet nie patrzy? No to...
A co ja mam chłopakom czystą kartkę wysłać faksem? Wyjdą z drugiej strony czystą, popatrzą z jednej, z drugiej. O, o, szyby szukamy.
Dobra, przypomniałem sobie.
Tak?
Tak, przewietrzyłem się, przypomniałem sobie.
O. Proszę bardzo.
Pisz pan, pisz pan.
Dawaj pan. No.
Plisowana spódnica z żorżety w kolorze amarantowym. Do tego seledynowa bluzeczka na ramionczkach w serek, a na tym podwójnie wycięty taki musztardowy żakiet z kołnierzem z nutri. Na nogach zaś rajtuzy z klinem w romboidalny deseń i buty.
E, e, b, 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 Czyli, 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 czyli yy, sukienka i buty.
Spódnica.
E, to to samo.
Tak?
No ja się podnosi i...
Ha, bo ja nie w tą stronę szarpałem.
Oszukała!
Oszukała trochę.
Oszukała! Dobra.
Spódnica i buty.
I buty. Jakie buty?
Lewy i prawy.
Proszę pana, każdy szczegół będzie pomocny w śledztwie. Może łaskawie zapamięta pan markę. Rozumie pan takie...
Versalce.
Markę. No i to jest konkret już. Teraz to trzeba... Jak to się pisze?
Tak jak się czyta. Versalce.
Versailles. Zapiszę narożnik.
Dla mnie bomba.
Dobra. Zatrudnienie.
O, to pan może wolne zostawić.
Nie, coś wpisać muszę.
Nie, no nie ma co wpisywać. To w tamtym roku coś tam dorywczo na takiej fermie kurzej grzebała u znajomych, ale to bez sukcesów.
Bez sukcesu.
Jeszcze łańcuszek zgubiła.
O, masz!
A teraz jedzie na rowerze, to się nogami od ziemi odpycha. To
Głupio wygląda.
wstyd.
Ui, ui. <laughs> No ale no to, to, to siedzi w domu, nic nie robi?
No coś tam robię, taka kura domowa, co siedzi i przełącza kanały w telewizji.
Kura domowa kanał. Jak to zapisać?
Coco Chanel.
Kok... Co to jest? Gdzie pan jest?
Telefon nie wyciszyłem.
No to trochę kultury, k***a. No jest pan na komisariacie, no. No głuchnąć można.
Co? Sam jesteś Wacek.
A nie, to do mnie, to, to nie, to dwa, no co? To, no.
Aha, o, przepraszam, to nie, to znam sprawę, tak, tak. Już podaję panu kuśkę. Wacek.
Halo. Co, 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 czy widziałem drzewo na parkingu? Nie, nie widziałem. Po co mam iść? Dobra, masz coś? Się piekli tutaj. O, ty w życiu, o tak? Dobra. O ty, no, no, no okej, no, no. Okej, dobra, dzięki, nara, cześć.
No i co?
Jest.
Jest!
Znalazła się.
Hua!
Bardzo dobrze. Żyje?
Żyje, ale jest w nie najlepszym stanie.
Co się stało?
No, no chyba tak, no.
Coś poważnego?
Przynajmniej tak. No wie pan, cóż mogę powiedzieć, trzeba się uzbroić po prostu w cierpliwość i dużą ilość gotówki.
Nie, to ja coś pomogę. Może, może do szpitala bym jakiś tam kompot z rabarbaru zawiózł, czy coś, albo...
Powiedziałem uspokoić się, duża gotówka, cierpliwość. Tyle mogę.
Ja jestem spokojny, pieniędzy nie mam, ale dla mnie jest najważniejsze, żeby Tereska z tego jakoś szybko wyszła.
Znaczy, no szybko z tego powinno wyjść, przynajmniej tak twierdzi jej pani doktor.
Tak?
Tak.
A jaka pani doktor?
Doktor Irena Eris. No podpisać!
Czekaj.
Halo! Pod, podpisać!